Do wniosku, jak sami nie wykształcimy, nie tylko w Polsce, ale w całej Europie poszukują takich ludzi. Oczywiście dobrych ślusarzy, ponieważ do Pana jest.
W dniu dzisiejszym mamy zorganizowane targi edukacyjne 2012 dla młodzieży gimnazjalnej klas trzecich. Głównym celem tych targów jest zaprezentowanie oferty edukacyjnej szkół ponadgimnazjalnych na nowy rok szkolny, kierunków kształcenia, po to, by młodzież miała możliwość jak najszerszego wyboru zawodów w przyszłości, czy kierunków liceów, czy w dalszej kolejności studiów.
Jaka liczba uczniów bierze udział?
65 uczniów, absolwentów niedługo gimnazjum klas trzecich naszego gimnazjum w Zespole Szkół Publicznych.
Tak dalej, nie ma żadnego problemu. Kosma, czy trudno było opanować coś takiego?
Ja jestem w pierwszej klasie i...
Korzystamy.